Sierżant Dariusz Kania, człowiek miejscowy, dobrze znający okolice, ludzi. Można powiedzieć, że samotny miejscowy jeździec. Jesteśmy w małej miejscowości, więc jest to małomiasteczkowy detektyw.
Jaka relacja go łączy na przykład z bohaterką graną przez Vanessa Aleksander?
To jest relacja zawodowa, aczkolwiek to trudno, trudno z postaciami, które gra Vanessa, z postacią innym zachowywać czysto zawodowe relacje.
Czy jednak łączy ich jakaś też tajemnica i śledztwo, z tego co rozumiem?
Tak, ona wciąga go w jakąś pracę na marginesie, powiedzmy, tego, co jest jego zwyczajny, zwyczajną aktywnością.
Pan ma doświadczenie w ogóle, jeżeli chodzi o granie człowieka służb.
Lubię sobie myśleć o, o, o pewnym przedziale ról, które otrzymuję, że to jest taka współczesna wersja mm, aktorstwa, jakie, jak, jakiego doświadczał na przykład Zbigniew Zapasiewicz w latach siedemdziesiątych. To znaczy ja gram e, dużo ról e, policyjnych, prawniczych, lekarzy, czy jakąś współczesną elitę. <laughs> Jak się mówiło o Zbigniewie Zapasiewiczu, że grał zawsze docentów.
Na koniec, w formie krótkiego zaproszenia, dlaczego warto oglądać serial Krew?
Myślę, że tutaj są te, te, te takie podstawowe elementy, które w historiach kryminalno-psychologicznych odgrywają dużą rolę. Czyli mamy małą społeczność, w której wydarza się coś dramatycznego, coś owianego tajemnicą, w miejscu, w którym każdy o każdym chce wiedzieć wszystko, albo może wie prawie wszystko. W związku z czym mamy szansę przyjrzeć się dzięki temu wątkowi kryminalnemu też relacjom rodzinnym, relacjom międzyludzkim, sąsiedzkim i zajrzeć gdzieś pod, pod ten taki pięknie utkany dywan hipokryzji, który chyba niestety nie jest i, i nam obcy.